Everyday Heroes.
Dostawca pizzy zostaje dźgnięty nożem. Dostarcza zamówienie. Poznajcie Josha Lewisa, który ma bardzo silną etykę zawodową. dwudziestopięciolatek pomimo tego, że został dźgnięty nożem w plecy i skradziono mu samochód, zaniósł zamówione pracownikom szpitala jedzenie. Po oddaniu pizzy w ręce zamawiającego Josh upadł na ziemię. Na szczęście był już w szpitalu, więc bardzo szybko otrzymał pomoc. W poniedziałek pizzeria, w której pracuje Josh, przeznaczyła pięćdziesiąt procent dochodów ze sprzedaży na pokrycie kosztów operacji młodzieńca.